Rozwiązanie do ładowania pojazdów elektrycznych ElintaCharge dla Centrum Biznesowego S dwadzieścia osiem w Wilnie. sto siedemdziesiąt sześć miejsc ładowania na jednym parkingu. Wszystkie miejsca parkingowe są zelektryfikowane i przystosowane dla samochodów elektrycznych. Mamy przyjemność zaprezentować wyjątkowy projekt ElintaCharge Centrum Biznesowe S dwadzieścia osiem, jeden z największych w Europie obiektów do ładowania i parkowania pojazdów elektrycznych.
We are delighted to present the unique ElintaCharge and Business Center S twenty-eight project, one of Europe's largest electric vehicle charging parking facilities.
Ten postępowy projekt stanowi przykład naszego wzajemnego zaangażowania w zrównoważony rozwój miasta i projektowanie infrastruktury, a także ustanawia niezwykły precedens dla przyszłości budynków parkingowych.
This progressive project exemplifies our mutual commitment to sustainable city development and infrastructure design, and it sets a remarkable precedent for the future of parking lot buildings.
Miejsca parkingowe w stu procentach zelektryfikowane. Przyszłe podejście do zrównoważonego rozwoju. Długoterminowe rozwiązanie. Dodatkowa motywacja do korzystania na co dzień z rozwiązań transportowych przyjaznych naturze. W Centrum Biznesowym S dwadzieścia osiem zainstalowano osiemdziesiąt osiem stacji ładowania CityCharge V dwa plus, które działają na zasadzie dynamicznego zarządzania obciążeniem.
All one hundred seventy-six E V charging points in this business center have been installed and operate under the principle of dynamic load management. This functionality enables more efficient usage of the fluctuating available electricity from the building, ensuring optimal charging of electric vehicles.
Funkcjonalność ta pozwala na efektywniejsze wykorzystanie zmiennego prądu dostępnego w budynku, zapewniając optymalne ładowanie pojazdów elektrycznych. Stacje ładowania ElintaCharge zostały stworzone z myślą o długotrwałym użytkowaniu ze względu na solidną aluminiową obudowę, wysokiej jakości komponenty przemysłowe, kultowy design, inteligentne rozwiązania technologiczne, równoważenie mocy, dynamiczne zarządzanie obciążeniem i monitorowanie prądu stałego. Zdalne wsparcie i diagnostyka. Elios Cloud, własny system backendowy ElintaCharge. ElintaCharge. Na misji w kierunku zerowej emisji.